Moją Sonię, bo tak się nazywa moja suczka, przyniósł mi mój brat. Znalazł ją w lesie gdzieś na trasie do Białej Podlaskiej, koło śmietnika. Miała wtedy około 3 miesięcy, tak weterynarz stwierdził potem. Musiała się urodzić w maju, bo do mnie trafiła pod koniec lipca. Także jak przyszłam z pracy, to miałam niespodziankę w postaci szczeniaka schowanego za wersalką, bo strasznie się bała i nie można jej było stamtąd wyciągnąć. Brat wziął ją do siebie, ale tam miał już 2 psy i strasznie były niezadowolone z nowego towarzystwa, rzuciły się na nią. I tak wylądowała u nas. Pies był bardzo wychudzony, tak jak Piotrek opowiada. Bał się podejść do niej. Na początku to chyba jadł nawet papier i cebulę z tego śmietnika, bo to taki leśny śmietnik był, ludzie wyrzucali tam śmieci. I musiałam ją wykąpać, odpchlić, wykarmić. No a teraz to już jest ładny pies, prawie wilk, bo takie coś ma z wilczura, taki oczywiście jakiś kundelek, ale spory i bardzo mądry, rozumie prawie wszystko, co się do niej <laughs> mówi. Jest bardzo grzeczna, nie dokucza w mieszkaniu, tak nauczyła się, że jak zostaje, to zostaje, nie wyje, nie szczeka. To jak ktoś przychodzi do nas, to oczywiście musi głośno przywitać, ale nikogo nie ugryzła. <laughs> Trzeba z nią wychodzić na spacery 3 razy dziennie, tak że no, to jest odpowiedzialność.
Zjawisko porzucanych w Polsce zwierząt przybiera coraz większe rozmiary. Jak informuje Adam Szumiło, właściciel schroniska w Nowodworze, co roku trafia tam około 500-600 zwierząt. 70-80% z nich to zwierzęta porzucone, głównie psy. Zjawisko to nasila się przeważnie w okresie wakacyjnym i przedświątecznym.
Z okresem porzucania zwierząt to jest tak, że przez cały rok. Nie ma tak, że... No są nasilone jakieś zjawiska, to są okresy przedświąteczne, ale tutaj trzeba też zwrócić uwagę na to, że wiele zwierząt wtedy jest jakby mniej dopilnowanych. One gdzieś się oddalą, ludzie są zajęci krzątaniną przedświąteczną. No i słynne okresy wakacyjne, wakacje letnie, wakacje zimowe. Prawda? Wtedy najwięcej jest porzucanych zwierząt. Ostatnio niepokoi nas bardzo takie zjawisko, że jest porzucanych coraz więcej zwierząt w podeszłym wieku, zwierząt starych, niedołężnych, schorowanych mocno, gdzie ludzie za, że tak powiem, za długoletnią służbę którą ten pies im świadczył, na sam koniec jego życia wywożą go gdzieś, porzucają, pozostawiają. Taki pies zdezorientowany jest. I same te zwierzęta są przyczynami też wielu nieszczęść, które spotykają innych ludzi. Bo on zdezorientowany, porzucony w obcym miejscu, zaczyna szukać znajomych śladów, wpadają często pod samochody i to prowadzi do wielu tragedii. Jeszcze większych tragedii niż samo porzucenie tego psa.
Ale porzucane są nie tylko zwierzęta stare, są to również szczeniaki. Wśród nich znajdują się także psy rasowe, głównie syberiany czy malamuty. Co skłania ludzi do tego typu zachowań? Czy mamy do czynienia ze znieczulicą społeczną osiągającą niepokojące rozmiary? Najczęstszą przyczyną porzucania zwierząt jest wygoda i snobizm właściciela. Często jest to także wstyd przed sąsiadami oraz czynniki ekonomiczne.
Wstyd może przed sąsiadami, że już pies mój jest taki stary, taki brzydki, prawda, a sąsiad sobie kupił ładniejszego, nowego. No, snobizm przede wszystkim to jest porzucanie. Drugą przyczyną może być po prostu środki finansowe, jakie należy wydać na stare, schorowane zwierzę, gdzie ludzie unikają, prawda, ponoszenia takich kosztów, więc najprościej jest załadować psa w samochód, wywieźć w obce miejsce i wyrzucić.
Przede wszystkim to jest to, że się zwierzęciem skończyło się zajmowanie zwierzęciem, znudziło się. Wiadomo, zwierzę się bierze dla dziecka, dziecko nie zawsze się chce tym psem zajmować, spada to na rodziców najczęściej. Ci albo nie mają czasu, albo nie chcą mieć czasu. No i pozbywanie, poza tym okres urlopowy, wiadomo. Nie wszędzie można to zwierzę ze sobą zabrać, no i najłatwiej jest po prostu wyrzucić z samochodu, czy wywieźć do lasu, gdzieś tam wypuścić, czy na wieś wywieźć. I to właśnie taka przyczyna jest. No ogólnie no to co jaką przyczyną? No, znieczulica społeczeństwa. Nie traktują zwierząt tak jak równie, jak powinno się traktować, ale po prostu znudziła się zabawka, można wyrzucić.
Zwierzęta porzuca się w najróżniejszych miejscach. Pod tym względem ludzka wyobraźnia nie zna granic. Począwszy od centrum miast, poprzez pola, łąki, obrzeża wiosek, pośrodek lasu, w którym uwięzione, przywiązane najczęściej do drzewa zwierzę, skazane jest na długie cierpienie i śmierć. Część zwierząt trafia do schroniska. Ile z nich jest jednak skazanych na niezasłużone cierpienie, możemy się tylko domyślać.
No więc takim najbardziej drastycznym przypadkiem, jakim się spotkaliśmy, to był pies, który Został przywieziony do schroniska, miał wrośnięty drut w skórę szyi, obropiały rany bardzo sączące. Ktoś po prostu chyba przywiązał go na drucie do drzewa i on no, albo się uwolnił, albo ktoś go uwolnił, ale no, po dłuższym leczeniu doszedł do siebie.
Pies, który został przywiązany do kamienia, wrzucony do rzeki, że niby miał się utopić. Niestety tam było za płytko, prawda, i tak został. No, naprawdę jest, każdy jeden zwierzak, który do nas trafia, to jest osobna historia, jakieś osobne wydarzenie, inne miejsca, inne okoliczności. Najczęściej porzucane są na parkingach w lasach, tak jak wspomniałem, i gdzieś na polach, na łąkach, na obrzeżach wsi i wiosek. Żal wspominać takich sytuacji, kiedy się przywozi psa, który już jest w stanie agonalnym, skrajnie wyczerpany, odwodniony, bo został gdzieś tam uwiązany bez dostępu do wody. I niektóre psy są tak wierne, że siedzą, czekają po prostu, nie oddalają się z tego miejsca. I ten pies ginie z głodu. Ginie z głodu i nie odejdzie, bo oczekuje na właściciela. No, sytuacji takich nie chciałbym wspominać, bo naprawdę ich sporo mamy, rok w rok.
No, ogólnie to zwierzęta są raczej wygłodzone, zawiedzone, wystraszone. No, plagą w tej chwili jest to, że jest no, inwazja kleszczy wszędzie, w całej Polsce. No i są strasznie sypane kleszczami, jak są przywożone do schroniska. Tam są pryskane, zwalczamy te kleszcze. No ale czasami przychodzą, przyjeżdżają takie psy właśnie po kleszczu, że nie ma dla nich ratunku już. Już są bardzo poważnie chore, najczęściej z zaawansowaną żółtaczką i wynędzniałe.
No przykre to jest, kiedy się przywozi młodego psa, którego niestety, ale albo trzeba mu skrócić cierpienie, albo mimo naszych wysiłków, wysiłków lekarzy nie udaje się uratować, bo już degradacja w organizmie została tak daleko posunięta, że no niestety nic nie możemy zrobić.
Wbrew opinii wielu osób zwierzę odczuwa podobnie jak człowiek. Ono także przeżywa tragedię porzucenia, rozstania, tęsknoty i strachu. Ono również wie, co znaczy z dnia na dzień stracić poczucie bezpieczeństwa i zostać wyrzuconym z własnego domu bez żadnych konkretnych przyczyn. A przecież zwierzę, głównie pies, tak wiele może dać człowiekowi. Wierność, bezgraniczne zaufanie, bezinteresowna miłość, szczera przyjaźń i przywiązanie to tylko część psich uczuć żywionych do właścicieli. Mimo to zjawisko ich porzucania jest powszechne.
Widzimy, bardzo często się zdarzają takie Takie sytuacje, kiedy pies tęskni i to widać, naprawdę, ten pies nie chce jeść, nie chce pić, on się staje apatyczny, on po prostu staje się przezroczysty, niewidzialny, gdzieś tam siedzi w kącie i najczęściej to właśnie dotyczy zwierząt starych. Bo zwierzęta młodsze, młode, kiedy ktoś tam wyrzuca czy szczeniaka jakiegoś, one się bardzo szybko aklimatyzują, ale pies już, który przeżył ileś tam lat z tym swoim właścicielem i no po prostu został później porzucony, bardzo często są przypadki, kiedy te zwierzęta giną i nie ma na to, po prostu nie ma na to rady. Nie ma lekarstwa, nie ma cudownego leku, nie ma witaminy, nie ma nic. Ten pies nie chce żyć. Po prostu on czeka, przychodzi któregoś dnia, ten pies już nie żyje. I on będzie w dobrej kondycji. To jest po prostu tak zwana ta śmierć, słynna śmierć z tęsknoty, gdzie pies umiera z tęsknoty. Ale są takie przypadki. No i to są smutne przypadki.
Zwierzę kocha, zwierzę tęskni, zwierzę jest przywiązane do człowieka. No nie potrafi biec wrzucony z samochodu, potrafi biec za tym samochodem, za właścicielem, aż prawie że pada ze zmęczenia. No. Na pewno nie czują tak w porozumieniu naszym, jak ludzie, że czują. Zwierzęta nie czują nienawiści, one czują albo strach, albo obawę jakąś, albo stres. No, pan, ja się nie spotkałem jeszcze, żeby pies, czy kot, czy koń zrobił krzywdę rozmysłem komuś. Celowo. Natomiast człowiek potrafi. Taka jest prawda.
Zdaniem Adama Szumiło porzucanie zwierząt jest winą głównie, ale nie tylko właścicieli.
I winić tu należy tych ludzi, którzy to robią, którzy porzucają. Winić należy moim zdaniem też wymiar sprawiedliwości, który za mało karze. Nie ma jakiejś takiej pokazowej kary, że jednak jeżeli porzucisz tego psa i zostaniesz schwytany, to zostaniesz ukarany i ta kara powinna być nieunikniona. Nie może być tak, żeby ktoś tłumacząc się tym, że porzuciwszy starego psa, że on nie miał sumienia go zaprowadzić do lekarza, żeby go uśpić, żeby mu skrócić cierpienia, to on go wyrzucił. I takie nie powinny być przyjmowane w ogóle takie tłumaczenia.
Zjawisko porzucania zwierząt w Polsce jest karalne. Ustawa o ochronie zwierząt z 1997 roku stwierdza między innymi: zwierzę jako istota żyjąca, zdolna do odczuwania cierpienia nie jest rzeczą. Człowiek jest mu winien poszanowanie, ochronę i opiekę. Nieuzasadnione lub niehumanitarne zabijanie zwierząt oraz znęcanie się nad nimi jest zabronione. Przez znęcanie się nad zwierzętami należy rozumieć między innymi porzucanie zwierzęcia, a w szczególności psa lub kota.
Jeżeli chodzi o samo Sam działanie porzucenia zwierzęcia jest karane, w szczególności psa i kota. Jest to artykuł związany ze znęcaniem się nad zwierzętami, czyli artykuł 6, 15 paragraf ustawy o ochronie zwierząt. To grozi kara grzywny do roku więzienia włącznie, w zależności od tego, jak odbierze takie działania karalne przez sąd, jak sąd odbierze. Także takie są konsekwencje i porzucenie czy to kota, czy psa, czy innego zwierzęcia przez właściciela jest przestępstwem. Rola organizacji społecznych działających w obronie praw zwierząt sprowadza się do tego, jeżeli jest świadek zdarzenia, czyli ktoś, kto widział, ktoś, kto wyrzuca, bo to bardzo często się zdarza tak, że w okresie letnim przed wakacjami czy w same wakacje ludzie wyjeżdżając gdzieś tam w teren porzucają w lesie czy na terenach wiejskich, ale też również zdarza się wedle naszych doświadczeń to, że zostawiają ich w mieście, podjeżdżając na przystanek, wyrzucają psa i odjeżdżają. Także każdy świadek jest bardzo ważny, czyli najważniejsze jest zapisanie numeru rejestracyjnego i taka osoba może sama zgłosić takie porzucenie lub zgłosić to do nas, do organizacji społecznych, które bronią praw zwierząt, i wtedy my występujemy z wnioskiem o ściganie do policji.
Dla części porzucanych zwierząt jest jednak ratunek. Zdarzają się ludzie, którzy im pomagają. Co jednak należy robić w przypadku znalezienia takiego zwierzęcia?
Porzucone zwierzę zależy od tego, kto je znajdzie i w jakiej sytuacji je znajdzie, jaki charakter, bo pamiętajmy o tym, że zwierzęta są porzucane nie tylko z takiego powodu, że ktoś gdzieś tam wyjeżdża, czy coś, czy nagle ten pies mu się przestaje podobać, czy że jest stary. Masa ludzi też wyrzuca zwierzęta agresywne, które gdzieś tam ugryzły dziecko sąsiada, czy coś, czy komuś narobiły innej szkody. I ci ludzie porzucają te zwierzęta, także tutaj zalecałbym przede wszystkim ostrożność. Jeżeli spotkamy gdzieś porzuconego psa, który się błąka, należy przede wszystkim zachować czujność i ostrożność. Można spróbować go zwabić, dać mu coś do zjedzenia. Przede wszystkim, jeżeli są upały, wodę. Pamiętajmy o wodzie. To jest najważniejsza rzecz. Nie tyle wymaga karmy, co wody pies. I spróbować go zwabić gdzieś do siebie. Jeżeli się uda, zamknąć gdzieś w komórce, czy gdzieś, czy w garażu, czy w ogóle, i poinformować albo Urząd Miasta, albo Urząd Gminy. I wtedy wszystko dobrze się zajmie. Nie polecałbym ludziom karmić, dokarmiania zwierząt przez dłuższy okres czasu, ponieważ to zwierzę po części zdziczeje. Jedni sąsiedzi będą je przeganiać i wyganiać, ktoś inny będzie dokarmiał i po części się przyzwyczai do osoby dokarmiającej. Czyli się zwiążą jakimś tam uczuciem, że tak powiem. I później jest i trudniej jest takie zwierzę i oddać do schroniska. I najprościej jest natychmiast spróbować to zwierzę gdzieś zwabić, znęcić, zawiadomić Urząd Miasta, Urząd Gminy, tam są odpowiednie osoby, które się zajmują takimi rzeczami. I wtedy oni czy wzywają nas, czy inne schroniska. I to jest najlepsze rozwiązanie. Im krócej ten porzucony psiak przebywa, że tak powiem, w osamotnieniu i bez ludzi, tym lepiej. Tym ma większe szanse później na znalezienie nowego właściciela.
O tym, w jak dramatyczny sposób psy odczuwają porzucenie, łatwo się można przekonać. Wystarczy wybrać się do schroniska i zajrzeć w te pełne smutku, tęsknoty i głodu miłości oczy, na widok których każde prawdziwie ludzkie serce pęka z żalu. Jedynym pocieszeniem jest fakt, iż wiele psów znajduje nowego, lepszego właściciela i prawdziwy dom.
My byśmy chcieli, żeby było ich jak najwięcej, żeby jak najmniej ich tutaj przebywało. Wiadomo, że są zwierzęta, które bardzo szybko znajdują chętnego, a są takie, które siedzą już u nas po kilka lat. No i według tego, co ja widzę, na które nigdy się nie znajdzie osoba zainteresowana. Czy ich oddajemy dużo? No to jest w granicach 50-60%. To jest tak jak średnia krajowa, że tak powiem. I ze zwierząt przyjmowanych do schroniska. No chcielibyśmy, żeby ich jak najwięcej. Zapraszamy wszystkich, zwierzęta oddajemy bezpłatnie. Jeżeli ktoś nie ma, nawet wyprawkę od nas jeszcze dostanie dla takiego psiaka, żeby on miał dobrze, żeby nie przebywał tutaj w schronisku. Procedura adopcji jest bardzo prosta. Trzeba sobie przyjechać do nas, pochodzić, jeżeli coś zaiskrzy, wybrać psa. Wypełniamy dokumenty adopcyjne i oddajemy pieska. Psy są, tak jak wspomniałem, zaczipowane, szczepione są wirusówkami, czyli szczepienia mają odpornościówki, zaszczepione przeciwko wściekliźnie, no, i oznakowane elektronicznie.
Najwięcej adopcji zdarza się w okresie wiosennym i jesiennym. Jak zaznacza Adam Szumiło, głównie ma to miejsce w dni deszczowe, kiedy ludzi ogarnia nostalgia.
I to zawsze najczęściej jest tak, że wtedy, kiedy deszcz pada. <laughs> W dni deszczowe jakaś nostalgia czy coś w ludziach się budzi. Ci ludzie wtedy bardziej tak reagują na cierpienie innych istot.
Każda wizyta człowieka w schronisku powoduje ogromne poruszenie wśród zwierząt. Każde z nich stara się zrobić wszystko, aby zostać wybranym.
Zwierzęta, psy przeważnie, one posiadają ten taki jakiś niewidzialny, jeszcze jakiś jeden zmysł, że wyczuwają.
Wyczuwają ludzi pozytywnie nastawionych, ludzi negatywnie nastawionych. Wyczuwają, każdy chce się, znaczy tu mamy takich kilkanaście zwierząt, takich weteranów, które już siedzą po kilka lat. One tak się reklamują, tak to widać, jeżeli ktoś przychodzi, ktoś, żeby na nich spojrzeć, żeby je wziąć. Ja myślę, że większość tych zwierząt chce do człowieka. No, tak wyhodowaliśmy tą rasę, prawda, tak ją przystosowaliśmy do współżycia z człowiekiem. No, przede wszystkim to tak patrzą w oczy, że bywa tak często, że ktoś przyjeżdża innego psa, w ogóle miał zamiar brać, a bierze całkiem innego, na przykład bierze inną suczkę, czy coś innego, no bo tak się na niego spojrzała, czy tak, no wyciągają łapy, piszczą, skomlą, machają ogonami, no to trzeba przyjechać, żeby samemu to zobaczyć. Tutaj opisywać można, każdy z nich ma jakiś swój własny styl, swoją własną, że tak powiem, metodę na znalezienie nowego pana.
Zwierzę wymaga opieki i odpowiedzialności. Decydując się na przyjęcie psa pod swój dach, należy tą decyzję dokładnie przemyśleć.
Pies potrzebuje opieki. Jeżeli ktoś już bierze psa, to powinien mu zapewnić jakieś warunki.
Pocieszające jest to, że jeśli ktoś weźmie zwierzaka ze schroniska, nie zdarza się już, że go porzuci lub odda z powrotem. Być może osoby decydujące się na adopcję są bardziej odpowiedzialne. Być może wynika to z tego, że będąc w schronisku miały okazję przekonać się, jak bardzo te zwierzęta chcą znaleźć nowy dom. Jak jednak przekonać pozostałą część naszego społeczeństwa, że porzucanie psów nie jest dobrym pomysłem? Należy pamiętać, że porzucenie zwierzęcia jest dla niego ogromnym cierpieniem, a przecież ich żywot nie musi być tak ciężki.
Alternatywą dla porzucenia jest zawsze znalezienie nowego właściciela wśród rodziny, wśród znajomych. Bo jeżeli pies służył nam przez ileś lat, a my mu chcemy urządzić, że tak powiem, starość w więzieniu, to nie jest żadna, oddanie do schroniska nie jest niczym dobrym dla psa. Najprościej jest znaleźć kogoś znajomego, z kim ten pies, kogo już nawet jeszcze dobrze by było kogo zna, czy to będzie sąsiad, czy ktoś z rodziny. Jeżeli naprawdę już sytuacja życiowa zmusiła nas do tego, że nie możemy tego zwierzaka trzymać dalej. No jeżeli to się nie uda, proponuję jak najdłużej szukać, dawać ogłoszenia w internecie. No dzisiaj jest masa możliwości w gazetach, w jakichś lokalnych, w telewizji lokalnej czy gdzieś i szukać mu właściciela. Naprawdę ostatecznością jest oddanie psa do schroniska. To ja jestem w ogóle przeciwnikiem takich instytucji, ich nie powinno być moim zdaniem, takich schronisk, bo ten każdy z tych psów powinien mieć swojego opiekuna i być razem z nim.
Ale tak jak mówię, porzucenie jest jednym złem, no wiadomo, że większym niż oddanie do schroniska, bo tutaj my zajmiemy się tym zwierzakiem, chociaż pod względem, że tak powiem, fizycznym. Karma, opieka weterynaryjna i te inne rzeczy. No i będziemy mu się starać znaleźć kogoś chętnego, będziemy go reklamować. Ale znowuż to oddanie do schroniska też nie jest niczym takim dobrym.
Kiedy nadejdzie dzień, w którym przepisy prawne będą przez człowieka przestrzegane i kiedy obudzi się w nas choć trochę empatii dla zwierząt, jest wielką niewiadomą. Możemy mieć tylko nadzieję, że nadejdzie on jak najszybciej. Pozostaje nam tylko apelować: właścicielu, nie porzucaj psa.